Hello, kochani, jestem Disowskyy, a to jest kolejny odcinek seven Days To Die. Pewnie jesteście ciekawi, jak zrobić sobie taką słodką, piękną snajperkę, którą możecie zrobić na przykład o coś takiego poprzez ładne przybliżenie i trafienie zombiaka w głowę. To jest po prostu piękne. I ona właśnie spadła nam dosłownie z nieba w paczce, świeżo, świeżo zrobiona, świeżo pomalowana, jeszcze pachnie nowością. Na live ją znaleźliśmy, pamiętacie pewnie, wielu z was było na live, to pewnie pamięta moją minę, kiedy znaleźliśmy snajperkę, jak się ucieszyłem, jak przez trzydzieści zbitych sekund patrzyłem na tą skrzynkę i czekałem, aż ona wejdzie po prostu do mojego ekwipunku. I przy okazji mieliśmy trochę ammo w, o dziwo możecie się zdziwić, nawet w takim głupim miejscu ammo znaleźliśmy, jakim było lustro i to było naprawdę dziwne, ponieważ zazwyczaj w lustrze znajdujemy taką amunicję do zwykłych pistoletów, a nie, a nie właściwie do snajperki. Ale dzisiaj was nauczę, jak zrobić snajperkę oraz jak zrobić do niej później amunicję. No i startując, to chyba trzy godziny nam zajęło same granie seven Days to Die na live i dojście do tego wszystkiego, dlatego wiecie, dla-, dlatego właśnie nie wszystko muszę robić na odcinkach, ale dzięki temu, że mamy live na przykład co niedzielę, to mogę zrobić coś przy was i z waszą pomocą, ponieważ wielu z was pewnie jest ciekawych, jak poszczególne rzeczy robię i właśnie dzisiaj będziemy uczyli się robić razem, bo ja też się niestety będę musiał trochę poduczyć. Mamy tutaj jeden gunpowder, zaraz wszystko wytłumaczę, jak to ma wyglądać, tylko muszę sobie kilka rzeczy jeszcze ze sobą wziąć, będą mi później przydatne z tych skrzynek. One są tutaj gotowe do wzięcia. To jest potassium nitrate, biorę ze sobą. Lead ore nie będzie mi na razie chyba potrzebny, ale również mogę ze sobą je tutaj wziąć. Na razie stąd spadamy. Więc tak, do czego w ogóle nam jest potrzebna snajperka? Bo możecie powiedzieć, że o, to snajperka nie jest potrzebna na bliski dystans, oczywiście na daleki jest potrzebna, to jest oczywiste jak e, największa na świecie oczywistość, ale do czego konkretnie jest potrzebna snajperka? No i pewnie teraz wielu z was sobie przypomniało o tym, że e, zombiakiem, który przywołuje tutaj całą hordę zombie, jest właśnie zwiadowca pająk, którego dzięki mojej wieży, którą tam zrobiłem, już właśnie to był jej główny cel i tej snajperce będę mógł właśnie się pozbyć każdego zombiaka pająka, który tutaj przyjdzie. I to jest właśnie to, na co wszyscy czekaliście, czyli w końcu będziemy tutaj bezpieczni, można tak powiedzieć. Oczywiście będę musiał zabezpieczyć ten teren, który tutaj jest, bo one te zombiaki tutaj schodzą jak tylko chcą. I oczywiście to nie jest super bezpieczna baza, tak jak podejrzewałem, ale znalazłem tutaj niedaleko, w tym miejscu dokładnie, takie zajebiste wzniesienie, na którym zbudujemy sobie fort. Taki prawdziwy fort, taki zamek. I on tam będzie sobie stał i tam będziemy mieli coś zajebistego. Ale do tego czasu muszę zbierać mnóstwo, ale to mnóstwo cobblestone'a. Właśnie z cobblestone'a chcę to zrobić. Chcę taki zrobić taki typowy zamek. No ale teraz tak. Jak znaleźć i w-, zrobić właściwie te najważniejsze itemy, których potrzebujemy. Więc, żeby stworzyć właśnie sobie taki nabój siedem sześćdziesiąt dwa milimetra, potrzebujemy zwykłego naboju, najzwyklejszego naboju, jakim jest na przykład dziesiątka.
Bierzemy sobie ten nabój, wkładamy sobie go w to miejsce, dokładnie w to miejsce, w którym zazwyczaj wyskakuje nam wszystko. No i mamy na przykład rzeczy, które, których będziemy potrzebowali, czyli na przykład bullet casing, bullet tip. Bullet casing znajdziecie wszędzie, dosłownie wszędzie. Bullet tip nie wiem, powiedzieliście mi, że nie da się go znaleźć i nie da się go zrobić samemu, więc postanowiłem, że nie będziemy go robili. W sensie, że nie da się go zrobić poprzez crafting, bo można go przetopić, ale craftingu się go nie da zrobić. No i teraz tak, co się bardziej opłaca, szukanie czy znalezienie zombiaka, który takie coś posiada? No oczywiście, że łatwiej jest znaleźć takiego zombiaka, a takim zombiakiem jest na przykład policjant. Właśnie, policjant ma w sobie to coś, czego właśnie szukamy i nie jest tym czymś miłość, ale jest tym czymś właśnie gunpowder, bullet tip i inne właśnie tego typu rzeczy. A teraz właściwie mm, trzeba czymś strzelać, prawda? I trzeba czymś strzelać i żeby czymś strzelać, potrzebujemy mnóstwo lump of clay, ponieważ będziemy musieli niestety, ale zniszczyć naszą pierwszą snajperkę, czyli właśnie ta piękność, którą znalazłem, będzie musiała zostać zniszczona. Będziemy potrzebowali e, sniper receiver, sniper stock i sniper barrel z tego wszystkiego. I teraz nie jestem pewien, czy wszystkie elementy, które znajdziemy, będą nam tutaj działały, ponieważ bum, hum, hum, Disowskyy tutaj teraz ma mały problem. Zróbmy sobie może jakąś skrzyneczkę pustą, żeby to wszystko schować, co jest nam potrzebne. Shotgun barrel, shot... Tutaj chyba nie ma nic takiego, co byłoby nam maksymalnie przydatne. Tak tylko się upewnię, czy ma tu jakichś części dodatkowych do snajperki. Wiem, że tutaj jest. Mamy sniper barrel, scope i handguard. Czyli najpotrzebniejsze rzeczy. Najwyżej cofnę tą snajperkę do stanu poprzedniego, jeżeli coś mi tutaj nie wyjdzie. Ale zróbmy sobie jedną, jedną, jedną taką dodatkową skrzynię na całe, na wszystkie te elementy, które tutaj będą. To jest Secure Storage Chest, on nam się tutaj przyda. Pamiętajcie, że sobie takie skrzyneczki możecie zamykać zawsze. I nikt wam ich nie rozwali na serwerze multiplayer, na którym wkrótce będę sobie na pewno grał. I teraz tu sobie włożymy te wszystkie rzeczy, które mamy, którymi będziemy teraz się bawili. A po prostu muszę zrobić porządek po tym ekwipunku, bo teraz gram świeżo po live streamie, bo po live streamie jak graliśmy, znaczy jak graliśmy w live streamie, to naprawdę tyle rzeczy niepotrzebnych tu wpadło mi do ekwipunku, że poezja. A najpierw może sobie tak dla testu rozbierzemy pistolet, bo nie jestem pewien, czy wszystkie elementy danej broni nam się tutaj ee, przywrócą do ekwipunku, czy tylko jedna konkretna, którą sobie sami wybierzemy. Dlatego tu wszystko, co jest, idzie w odstawkę, bo na, jak widzicie, mogę sobie w każdej chwili zrobić hunting rifle, więc mimo wszystko będę miał ala snajperkę, ale doszliśmy do tego, że hunting rifle ma trochę mniejszy damage niż e, snajperka, ale myślę, że to nie jest jakoś wybitnie a, straszne. Dobra, mamy tutaj kilka elementów, więc mamy w tym momencie pusty ekwipunek i teraz sobie wrzucamy do crafta naszą broń i co? I chyba tylko i wyłącznie jedną część będziemy mogli wyjąć z danej broni, co no wprawdzie dodaje takiego troszkę utrudnienia, ale to nic nie szkodzi, ponieważ zamiast snajperki zrobimy sobie coś innego, więc możemy sobie zrobić na przykład hunting rifle. Mamy tutaj hunting rifle stock, mamy barrel i chyba to są wszystkie elementy, których potrzebujemy.
Ale tak naprawdę ten szablon, który tutaj wykonałem, będziecie mogli wykorzystać we wszystkich możliwych broniach, czyli na przykład właśnie w pistolecie i innych, e, innych e, jednostrzałowcach. Co ja mówię, jakichś jednostrzałowcach, tak to jest, kiedy człowiek jest zmęczony po czterech godzinach live'a i jeszcze planuje robić kolejny odcinek po tym. E, czyli tak, mamy trzy elementy na hunting rifle. Hunting rifle sobie tu wpisujemy. I mamy tak, ee, stocka możemy sobie sami stworzyć, więc to nie jest jakieś trudne, wystarczy tutaj trochę drewna. A żeby zrobić hunting rifle, potrzebujemy właśnie tych trzech elementów, którymi są tutaj te trzy właśnie rzeczy, czyli e, barrel, stock oraz bolt. To są te najważniejsze rzeczy. Hunting knife na, na szczęście nie jest nam potrzebny, ale musimy sobie wytworzyć e, na przyszłość. Na przyszłość sobie możemy wytworzyć e, odlewnik. Odlewnik sobie wytworzymy tutaj, go się bardzo szybko robi, tylko nie wiem, z jakiego materiału to się wszystko wytapia, czy to jest z żelaza, czy to jest e, z innego materiału, ale zaraz się o tym upewnimy. Tu wkładamy sobie kolejne. E, nie, nie to, kochani, to chciałem sobie stworzyć, więc proszę mi tutaj craftować to, czego ja chcę. Okej, to jest właśnie to. A sobie to skraftujemy i będziemy mieli wszystko na najbliższy czas. Właśnie bałem się tą snajperkę rozbierać, bo póki co ona ma, ona ma dość dużo jeszcze wytrzymałości, będziemy mogli ją naprawić. Bo mam gdzieś tutaj zestaw do naprawienia broni, więc nie będzie potrzeby na razie jej rozbierać, ale zostawię sobie ją na wszelki wypadek, jakbym w przyszłości. Teraz jak się naprawia? O to jest pytanie. O to jest pytanie, jak się naprawia broń. Chyba to się robi w ten sposób. Sniper Rifle craft one item. Ok, naprawiliśmy ją w ten sposób, więc łatwiej na razie będziemy nam naprawiać, ale jeżeli chcecie waszych kolegów zaopatrzyć również w takie snajperki, to będziemy musieli e, poświęcić ją kiedyś, ale na razie jej nie mogę poświęcić, ponieważ ona się składa, tak jak mówiłem, z raz, dwa, trzy, czterech, pięciu elementów, a mam raz, dwa, trzy elementy na pięć, więc jeszcze będziemy musieli robić sniper stock i sniper receiver, chyba że stock się da zrobić. Sniper stock, niestety sniper stock również trzeba odlać, więc niestety w tym wypadku nie będziemy mogli nic poradzić. No niestety, kochani, będziemy musieli sobie poradzić bez snajperki w tym wypadku, ale wiadomo, już wiecie, jak to zrobić, dlatego teraz sobie zrobimy nasz pierwszy, nasz pierwszy hunting rifle. Mamy tutaj wszystkie potrzebne rzeczy, czyli właściwie e, będziemy mogli go zrobić od samych podstaw. Tutaj mamy zajęty, tutaj sobie włożymy i tutaj sobie włożymy zamiast żelaza i potrzebujemy żelaza, z tego co widać tutaj na tym znaczniku, i żelazo mamy tutaj, ale czy ja nie mam przypadkiem gdzieś więcej żelaza? Bo na pewno gdzieś tutaj miałem żelaza, na pewno weźmiemy sobie trochę węgla i tego węgla też sobie weźmiemy. I weźmiemy sobie jeszcze potasjum. Potasjum schowałem tam, ale gdzieś tutaj na sto procent miałem większe zapasy tego potasjum, bo z niego sobie stworzyłem przy okazji amunicję. O! Co do amunicji, to przy okazji wypadałoby zrobić sobie Odlewnik na samą amunicję, ponieważ o, tak to się jak się tutaj ma takie dziurawe ręce. I z tego będziemy potrzebowali bullet tip, ale tego właściwie nie wiem po co, ponieważ już mamy tu chyba gotowe. Mamy i to, i to, i z tego zrobimy sobie również odlew. Więc teraz szykujmy dubska, będzie odlew tutaj zrobiony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy odlew zrobiony, jest tutaj ładnie bullet casing mold do zrobienia i to wszystko będziemy mogli sobie ładnie tutaj wytapiać. Okej, teraz tylko jeszcze bullet tip i mamy praktycznie nieskończoną ilość ammo, ponieważ e, amunicję będziemy mogli tworzyć w takiej ilości, jakiej tylko sobie zapragniemy, a będzie nas tylko ograniczał ilość zapasów, jakie mamy, a jako że mam podziemną bazę, czyli tam moją kopalnię, to będę mógł sobie robić tego tyle, ile tylko dusza zapragnie. A więc teraz sobie wybierzmy, muszę sobie zresetować e, to, ok, teraz mam to ładnie zresetowane. Robimy sobie kolejny lump coal, wrzucamy sobie bullet tip i mamy bullet tip. I teraz mamy praktycznie wszystko, czego potrzebowaliśmy. Teraz nie pamiętam, czy z leadu się robiło, czy z ironu się robiło. Właśnie to, czego szukamy. I przy okazji sobie lead zrobimy. To jest lead ingot, czyli nam się też również przyda to. Nie wiem, jak tam, jakie tam są kolejne moldy. Zaraz zobaczymy, jakie są w ogóle moldy w całej grze. A jest cement mold, to tam było, glass window mold, też co będziemy mogli to kiedyś wytworzyć, to się robi z piasku, standardowo też jar, więc to też z piasku będziemy mogli sobie kiedyś wytworzyć. Um, nail mold do pistoletu na gwoździe, sniper tutaj jest standardowo, to już sprawdzaliśmy, to jest do shotguna, wszystko pistol, pistol receiver, bullet casing, e, wiecie co, brakuje mi tylko... Um, brakuje mi do pistoletu maszynowego, jakiegokolwiek molda, więc z tym będziemy musieli sobie na pewno poczekać pewien czas. Ale tutaj już mamy gotową odlewkę i tam będziemy mogli stworzyć sobie zaraz żelazo, więc tak, wrzucamy sobie jedno, to jest amount trzy, czyli nam powinno wystarczyć. Wrzucamy sobie trochę węgla, wrzućmy sobie też tutaj i tutaj również sobie wrzucimy trochę węgla. I powinno nam się stworzyć. Tak, zrobiliśmy dwa razy Hunting Rifle Bolt, więc nie potrzebujemy tego nie wiadomo w jakichś ilościach. Ale teraz póki tego tutaj nie ma, to sprawdzimy sobie. Tak, tutaj też będzie potrzebne żelazo. Myślałem, że będziemy potrzebowali... E, a nie, jednak nie, brass. Będziemy potrzebowali brass. Brass, e, ani jednego brass nie widziałem w życiu. E, więc niestety nie będziemy mogli tego zrobić. Nie wiem, coś tutaj zobaczyłem moją transmisję. What the fuck? <laughs> Pierwszy raz widzę takie coś na Steamie, jeszcze tego nigdy nie testowałem. Więc żeby mieć to, będziemy potrzebowali brass, ale brass chyba nigdy w życiu nie widziałem, tak szczerze wam powiem. O, mamy tutaj jedną część do S M G, ale S M G nie będziemy mogli zrobić ze względu na brak jakiegokolwiek e, jakiejkolwiek części innej niż to. Nigdy w życiu S M G nie widziałem od czasu drugiego sezonu, więc nawet nie możemy o tym marzyć, żeby chwilowo sobie zrobić S M G, a S M G chyba po shotgunie jest najlepszą bronią do a, rozrzedzania w zombiaku. Zobaczymy, czy brass gdzieś tutaj nie występuje u mnie, ponieważ mam gdzieś tutaj Augera bodajże, chyba nie w tym, gdzieś tu na pewno będzie Auger.
Um, gdzie tutaj Augera się schował? Tu jest Auger, zrobimy sobie na szybciora. A, amunicję mam do shotguna, mam, więc nie będziemy potrzebowali chyba zbyt dużo, zbyt dużo paliwa, ale jak widzicie, nie wiem dokładnie, jak wygl- wygląda ruda brasu, więc z tym będzie też trochę mały problem, więc to nie jest jednak tak, jak myślałem, że to wszystko będzie e, super ślicznie, ładnie. O, jak tu ładnie wygląda. Tu jeszcze tego nie zagospodarowałem, można powiedzieć, ale wkrótce na pewno to zrobię. Gdzieś tutaj miałem takie miejsce do kopania, ale chyba, chyba to było w tamtym miejscu, tak bliżej moich schodów to ustawiłem, ale mimo wszystko będziemy musieli użyć e, właśnie tego znienawidzonego przez niektórych itemu, czyli e, oil barrel, bo nie mam niestety dynamitu, ale dynamit na pewno wkrótce się również zrobi. Odsuniemy się na bezpieczną odległość, wycelujemy, zrobimy małe boom. I zobaczymy, czy nie ma czasem brass, nie ma, jest lead ore, coal ore i niestety kolejny lead ore, więc niestety brassu nie ma. Ale może zobaczymy sobie do Wikipedii, albo jednak nie, zobacz to lepiej sobie po odcinku, jak to wygląda. Ale podstawy praktycznie już znacie, a dając wam tak naprawdę wiedzę na temat tego, jak zrobić wędkę, to będziecie mogli ją sami wykonać. I oczywiście mam nadzieję, że wam to w jakiś sposób pomoże. Ale ważne jest to, że mamy już broń, mamy czym się bronić przed tymi zombiakami. Będziemy mogli zaraz sobie stworzyć naszą pierwszą, e, pierwszą broń, którą taką zupełnie sam sobie złożyłem z części, które tutaj powstały. Hunting rifle e, tutaj jest i ładnie mamy naszą pierwszą, pierwszą własnoręcznie wystruganą, wyrzeźbioną broń. I to mi się bardzo podoba, naprawdę. Ale nie będziemy z tej akurat korzystali, bo póki mam snajperkę, to jest mi ona niepotrzebna, ale Jankowi się na pewno przyda, ponieważ snajperek wielu nie mamy, mamy tylko jedną. Będę teraz e, starał się jak najwięcej e, znaleźć tych wszystkich e, dropów z powietrza, czyli tych, tych wszystkich skrzynek zaopatrzenia, ponieważ te skrzynki zaopatrzenia bardzo, ale to bardzo nam się tutaj będą przydawały. E, a później hunting rifle, jeżeli chcemy przerobić na cokolwiek, to przerobimy na złom albo ponownie na jakieś tam części. Ale tych części nie będziemy już potrzebowali, ponieważ mamy tutaj już gotowe e, wszystko, czego potrzebujemy, ale jak już tutaj jestem, to może zrobimy w końcu to, czego najbardziej e, potrzebuję, czyli zrobimy sobie tą hutę, hutę, którą miałem zrobić już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Hutę, która będzie stała na dole. Mamy tutaj wystarczającą ilość short iron pipe'ów, small stone'ów i innych ty-, tego typu rzeczy, więc będziemy mieli bardzo łatwe, ułatwione zadanie. Wszystkie moldy weźmiemy ze sobą, które będą nam teraz potrzebne. I będziemy tutaj wydobywali naprawdę ogromne ilości materiału. Będzie to między innymi właśnie ten brass, tylko muszę zobaczyć, a, czym to w ogóle jest, bo tak po angielsku nie kojarzę tej nazwy, to mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. I nie wiem, czy to się wydobywa dokładnie tutaj w kamieniu, czy trzeba coś dokładnie tam wytopić. Albo wiem, wiem co trzeba wytopić, wiem co trzeba przetopić, żeby mieć brass. Będziemy musieli chyba często chodzić do miasta.
Ponieważ teraz sobie przypomniałem, że żeby mieć brass, trzeba te wszystkie świeczniki, które ja kiedyś wyrzucałem, chyba by się teraz przydały, ale chyba nie mam ani jednego przy sobie, a nie jest scrap brass. I to jest właśnie to, czego będziemy potrzebowali. Z tego właśnie będziemy wytapiali sobie brass. I spójrzmy na to, na to wychodzi jednak, że uda nam się chyba dzisiaj stworzyć naszą pierwszą amunicję. Brass Ingot Mold robimy właśnie w ten sposób, czyli tutaj sobie e, pykniemy, a ona już się tutaj sama zrobiła, bo chyba kiedyś ją robiłem. Więc sobie zastworzymy jednak amunicję do naszej snajperki i to będzie idealne, wręcz będzie idealne. Będziemy mieli scrap brass i brass ingot mold. I proszę państwa, najpierw sobie zrobimy to i czary mary. dwadzieścia sekund się to będzie robiło, bo to ma małą, małe capacity, mam nadzieję, że chociaż jeden nam się zrobi. A, bo nie wiem, ile to dokładnie miało wcześniej. Czary mary, czy udało nam się, bo to było chyba pięć tego wszystkiego. To wygląda jak e, złoty Freddy trochę, <laughs> taki ma sam kolor, ale niestety złotem to to nie jest, przykro mi. I chyba słyszę, jakiś tutaj cała kampania zombiaków, mamy pierwszy Brass Ingot. A przy okazji mamy tutaj furę zombiaków niedaleko. Słyszę je gdzieś stamtąd idą. No ale jestem undetected, więc nie będziemy musieli się martwić o to, że tutaj przyjdą do nas, więc chwilowo zajmiemy się właśnie tym, co nam będzie potrzebne, czyli bullet casing mold. A tutaj jest potrzebny lead, czyli okej, nie ma problemu. Do e, bullet tip jest potrzebny lead, którego mamy pod dostatkiem, a do akurat e, do akurat tej dolnej części, czyli tego miejsca, w którym składuje się mm, proch strzelniczy, to tam właśnie potrzebujemy brass. I teraz brass, gdzie tu jest brass? Gdzie, gdzie go włożyłem? Do którego włożyłem? Do tego włożyłem. Zrobił nam się? Zrobił nam się, tu już zapomniałem, że nam się zrobił. I teraz tak, tutaj wrzucamy sobie bullet casing mold, wrzucamy brass i mamy trzy, czyli zrobi nam się tego no dość duża ilość. Wystarczająco na pozabijanie niektórych zombiaków. sześć minut to się będzie robiło, ale to aktualnie zajmie na dwadzieścia sekund. osiem, dwanaście, no to naprawdę w dużych ilościach się będzie robiło, więc przy okazji, jak już tu jesteśmy, to zróbmy sobie szybko trochę leadu. A lead mamy przy sobie aktualnie, więc ja go tutaj wrzucam, wrzucimy sobie jeszcze trochę paliwa. To się trochę czasu będzie przetapiało. Ja też to robię na żywo, nie, nigdy wcześniej tego nie wyrobiałem, więc to nie jest taki sposób, że to jest poradnik tylko dla was, ale również dla mnie na przyszłość. Jakbym kiedyś zapomniał, jak coś się robi, to będę wiedział. Tu mamy dziewiętnaście bullet casing, więc ich za dużo nie potrzebujemy, a je również będziemy mogli sobie brać z innych, innych właśnie am-, innej amunicji. Bo jeżeli na przykład nie mamy, nie mamy właściwie e, S M G, to po co nam amunicja do S M G, prawda? Lepiej zrobić sobie amunicję do snajperki i żeby mieć jej, e, duże ilości. Będziemy mieli ich duże ilości naprawdę. Bullet casing zrobiono się ich czterdzieści osiem, więc potrzebujemy osiemdziesiąt cztery e, bullet tipów. Tutaj sobie je zrobimy, tu na razie jest nam to niepotrzebne. Bullet tip mold tu wsadzimy. Wsadzimy sobie również tutaj trochę paliwa i teraz trochę E, lidu będziemy potrzebowali przetopionego. Lid przetopiony już tutaj będzie gotowy zaraz. Mamy tutaj aktualnie dwa przetopione, więc sobie tutaj wrzucimy i będzie pięć kropka osiem, czyli pięćdziesiąt osiem e, bullet tipów będzie gotowy i to mnie bardzo, to bardzo cieszy, ponieważ będziemy mogli to już robić tutaj powoli. I teraz trzeba znaleźć również jeden z ważniejszych elementów tej całej układanki, czyli potas. A potas mamy dokładnie tutaj i teraz zajmiemy się tworzeniem Eee, gunpowdera. Będzie osiemset gunpowdera, to jest naprawdę bardzo dużo i widzę, że jednak powoli nam to wychodzi, bo bałem się, że w dzisiejszym odcinku was zawiodę, ale nie zawiodłem was, więc będziecie mogli zostawić łapkę w górę, bo jednak się zrobiło to, co się miało zrobić. Poza oczywiście snajperką, bo dowiedziałem się, że tylko jedną rzecz naraz będziemy mogli tutaj wytworzyć, będę musiał mieć naprawdę dużo skrzynek, żeby to wszystko pomieścić, żeby to wszystko tutaj miało sens, miało ręce i nogi. I widzę, że jeden, jeden lit nam wystarczył. Mam tutaj gdzieś więcej tego litu, więc będziemy mogli sobie go jeszcze więcej tutaj przetopić. Potassium lead ore też się nam tutaj przyda, żebyśmy mieli jak najwięcej amunicji, bo wiadomo, że nie tylko ja z niej będę tutaj korzystał, ale również Janek, który, który będzie również chciał pewnie sobie postrzelać z hunting rifle'a. A jako że mamy ten, ten właśnie, tą strzelbę myśliwską, to będziemy mieli snajperkę i myślę, że to będzie bardzo przydatne. A jeżeli chodzi o snajperkę, to żeby jej nie zużywać, tak często będziemy właśnie korzystali ze strzelby strzel, tej, wow, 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 ze strzelby myśliwskiej, ponieważ ona też jest dość, dość, że tak powiem, celna, ma tą celność, ale jest na bliską odległość i na bliską odległość ona będzie idealna, żeby strzelać każdemu zombiakowi po kolei headshoty. Ale zbliża się noc i będzie trochę niebezpiecznie teraz, ponieważ, e, ponieważ teraz, biorąc pod uwagę e, ilość przetapianych przez nas rzeczy, to na pewno nie jeden zombiak się e, tutaj pojawi, żeby zobaczyć, co my tutaj takiego wyprawiamy i zobaczą, jak tutaj Disowskiemu przeszkodzić. Ale ja się o to nie martwię, bo już teraz będziemy mieli mnóstwo amunicji. Tu się zrobiło nam o trzysta gunpowdera i mamy praktycznie wszystko, czego potrzebujemy, tak? Czyli raz, dwa, trzy. Tak się bodajże to robi. I tak, no to idealnie, praktycznie idealnie nam się to złożyło. Mamy to wszystko w piękny sposób zrobione. A, tylko dlaczego tylko jeden? Aha, bo będziemy potrzebowali... Najpierw wytworzymy sobie pierwszy nasz nabój. I teraz bullet e, siedem e, sześćdziesiąt dwa, czyli siedemset trzydzieści dwa milimetry. Nie wiem, chyba trochę zła wartość jest podana. Będziemy mogli sobie stworzyć tyle tego, ile będziemy żywnie potrzebowali. Spójrzcie, tyle amunicji będziemy mieli. Już na wszystkie wypady będziemy mieli amunicję po prostu. I to jest, to jest piękne. Wystarczy jeden nabój, nie, jeden nabój, dwa naboje, żeby mieć nieskończoność naboi. To jest najlepsze w tym wszystkim. Będziemy mogli to robić, to nawet szybko się robi. E, po minutę nam zajmie zrobienie stu amunicji do snajperki, a to będzie po prostu piękne, bo e, praktycznie, tak szczerze wam powiem, że to wystarczy nam chyba na jedną noc, jeżeli chcemy zabić wszystkie zombiaki dookoła, to starczy nam na jedną nockę, ale to też jest bardzo fajne, bo mamy właśnie naszą, nasz hunting rifle, ale on ma tylko ten jeden minus, ponieważ e, sama snajperka, którą schowałem pewnie jak zwykle nie wiem gdzie, Gdzie ja schowałem snajperkę? Czy ją przypadkiem jej nie przerobiłem na jakieś materiały? <laughs> To byłoby śmieszne. Chciałem ją zachować sobie, ale ją przerobiłem na materiał, bo na pewno taki burdel jak ten mi tutaj będzie przeszkadzał. Ale widzicie, mamy sniper rifle i to jest ten, ta przewaga w, jej, w niej, ponieważ mamy pięć nabojów jednocześnie do niej i będziemy mogli strzelać takim bardziej full auto, ale niestety nie da się zmienić celowania na takie bardziej a, bliskie, bo nie ma tutaj takiego celowniczka na górze, jaki możemy mieć w hunting rifle. Ale jak widzicie, to nam się tutaj wszystko ładnie wytwarza. Będziemy potrzebowali jeszcze więcej leadu, a lead nam się tutaj ładnie robi. I zaraz praktycznie będzie gotowy, więc na pewno na następnych wypadach w miasto z Jankiem będę już zbierał wszystkie rzeczy, które są potrzebne do wytwarzania a, tego brasu całego. Jeszcze tylko brakuje nam celownika noktowizyjnego, wtedy już byśmy mieli, no, praktycznie <laughs> wszystko gotowe. Spójrzmy sobie tutaj, czy widać coś w ciemnościach, niestety nie. Więc snajperka się nie nada na ciemność, ale najważniejsze jest to, że jesteśmy bezpieczni tutaj już coraz bardziej. I myślę, że przydał wam się ten poradnik, jak zrobić poszczególne rzeczy. Nie zrobiliśmy snajperki, ale snajperkę mamy. Mamy jednocześnie możliwość robienia kolejnych broni, między innymi pistoletu oraz hunting rifle, więc po zobaczenia kolejnym razem w kolejnym odcinku z Seven Days To Die. Mam nadzieję, że wam pomogłem dzisiaj. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja idę spać, bo jestem zmęczony już po live'ie, a postanowiłem, że zrobię wszystko jeszcze na bieżąco, póki się da. Więc e, tu się wszystko ładnie będzie wytwarzało. Tam się zombiaki zajmą teraz czymś innym, a mówiliście mi, że to niestety już nie przyniesie nam żadnego lutu i będę musiał to niestety zniszczyć w najbliższym czasie, więc cześć, do zobaczenia kolejnym razem. Grał dla was Dis, Disowskyy. Na razie.